Z jakim kodem trzeba grać na Betkliku? Z kodem Nitro, stary. Elo! <laughs> Elo! Jestem jak Mike? Jestem jak Mike Tyson? I'm waiting all day for this stuff, bro. Fuck my ass, daddy. It is what it is, tak zwane, nie? A wszystko to, bo ciebie kocham. I nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć pokażę ci, czym moja miłość jest. Dla ciebie zaje się. My ass is broke as fuck. Mm. Nowożeńcy w Paryżu. Kochanie, idziemy najpierw do łóżka czy na wieżę Eiffla? Do łóżka, skarbie. Wieża postoi zdecydowanie dłużej. Ale z racji tego, że żart był niezbyt śmieszny, zapraszam na transmisję. Kurwa, żenujący się kurwa wydarzył, ja pierdolę. Przepraszam. <laughs> No dobra, opowiem wam taki <laughs> żarcik, taki żarcik dla widza, żeby forma mutant wróciła, co wy na to? Mówi chłopak do dziewczyny. Kasiu, czy ty masz piersi? Głupie pytanie. Oczywiście, że mam. To czemu nie nosisz? <laughs> Jakbym miał powiedzieć, kurwa, o jakimś youtuberze, co autentycznie mnie wkurwia, to na pewno to jest Revo, nie? On mnie tak niemiłosiernie wkurwia, no autentycznie jestem wkurwiony. Co mi zrobił? No nic mi nie zrobił, no ale zobacz, wejdziesz sobie na kanał Revo, chłop jest jakimś kurwa, jakimś godasem, jeśli chodzi o, o, o YouTube'a, nie? Robił kurwa po pięćset, sześćset, siedemset tysięcy na każdy odcinek. I on kurwa filmów nie wrzuca. Mega wkurwiające to jest. Bo ja też bym se film wrzucił, a nie mogę, nie? A chłop kurwa, no w top dziesięć kurwa na, na bank kanałów jest, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o wyświetlenia per wideo i ogólnie jeśli chodzi o, o to wszystko, co się wiąże z filmami, nie? Że jakby zajebisty kanał ma, wszystko ma zajebisty i tego nie robi. Mega mnie wkurwia to. On mówił, że miał problem, chciał odpocząć. Okej, okej, jakby wiesz, to ja tego nie powiedziałem tak toksycznie, kurwa, że ja pierdolę co za zjeb, bo nie powiedziałem tego tak. Revo ma deprechę podobno, dlatego nie nagrywa. Okej, no to przykre to jest. A widzisz, a mogłoby się wydawać, znaczy ja nie wiem, czy to jest prawda, nie? To jakby ja też nie chcę tutaj, bo to jest taki osobisty temat, ale tylko chciałem jakby nawiązać do tego, że często ludzie myślą, że o ja pierdolę, coś tam, wiesz, mu w internecie jakby super idzie, wiesz, miliony wyświetleń, pewnie firmy się biją o współpracę z nim, no bo wiesz, ma nieskazitelny wizerunek i tak dalej, więc wiesz, jest, jest ten fame, jest ten lansik, są te viewski, wszystko jest kurwa G, a, a ktoś świadomie jakby z tego rezygnuje, no nie wiadomo jak na długo, no bo pewnie nie permanentnie, bo, bo, bo ten, jakby sukces zawodowy nie zawsze idzie jakby z poukładanym życiem prywatnym. Waczkiewicz, nowa nuta?
Jest popyt, jest podaż, my razem na szczyt.
Ja nie wiem, czy ktoś się zgodzi, ale ja myślę, że totalnie jest nietrafiona melodia pod ten beat. Napisał, bym nic nie zrozumiał, no nie wiem, no to kurwa iść do laryngologa, nie? Jak masz problemy ze słuchem. <laughs> Znaczy, rozumieć to rozumiem, ale mi tu, tu jakby totalnie melodia nie siedzi w tym kawałku. A na teksty już nawet nie patrzę w tych nowych nutach, bo to jakby... Bo to jest rzecz nieistniejąca ogólnie w muzyce. Ja już też obniżyłem jakby oczekiwania, jeśli chodzi o, o to, co teraz wypuszczałem, bo jakby ja Kurwa, dawno nie miałem tak, że jakaś nuta z tych nowych, która wychodzi, ale obojętnie kogo, nie? To też żeby nie było. Że jakąś sobie nutę słucham i mówię, ja pierdolę, ale to jest dobrze złożone, nie? Największy regres dwa tysiące dwudziesty trzeci względem dwa tysiące dwudziestego drugiego. Żabson, Sentino, Malik. Malik totalnie stilo zmienił. Poczekaj, bo poprzednia był... A kiedy y, Adwokat Diabła wyszedł? dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wcześniej jest Import Export. Z tym, że Adwokat Diabła to była taka duża płyta, gdzie on tu wrzucił wszystkie kawałki z ostatnich lat od ostatniej płyty. Pewnie jakieś self-made i takie rzeczy tu też będą. A to, że to nie wszystko jakby wyszło do dwudziestego trzeciego. Żabson dobry album puścił nawet w tym roku? Nie no, gdzie? No to też myślę, że regres, nie? No będę szczery, nie? Od płyty w samo południe, która była płytą genialną, zajebistą, kurwę dobrą, to ja niczego tutaj nie, nie słuchałem, nie? A takie już kukolskie kurwa brzmienia jak Fluid, to ja nie wiem. Ja nie rozumiem momentu, w którym ktoś wstaje rano i mówi, od dzisiaj będę kukoldem, nie? Że to jest jak mi słuchałeś? No miałem tą wątpliwą przyjemność. Nawet nie wiem, o co chodzi w tej piosence. Akurat z jednym przesłaniem się zgadzam z, tej, z, z tą nutą, nie? Że jakby upijanie czy ućpywanie dziewczyn, żeby kurwa se poruchać, to, to nie jesteś wtedy przede wszystkim, już nawet nie tyle, że mężczyzną, co człowiekiem nie jesteś. Jesteś kurwa skończoną kurwą. Na ten czas robienia nut na odpierdolenia TikToka się zapało. Ta, to też zauważyłem, nie?
Jak nazywano białą niewolnicę w haremie sułtańskim w dawnej Turcji?
Marta Linkiewicz?
E, Jak nazywano białą...
Adrian Polak.
<laughs> Na to liczyłem!
Ale szczerze, ja bym chciała być bogata, mieć ładne auto i mieć wyjebane tak naprawdę. At this point,
Ja bym chciała być szczęśliwa, po prostu. Chciałabym chłopaka, który... Znaczy w sumie ja mam chłopaka.
O kurwa.
To nic nie chciałabym już.
<laughs> Nie no kurwa, chciała i powiedziała. O co chodzi w kasynie u mnie? Jak wyślesz dziesięć złotych, to ci wytłumaczę.
Kurwa.
<laughs> Ja też jestem dobrym człowiekiem. Właśnie kurwa, wczoraj miałem taką rozkminkę, bo tak się zacząłem zastanawiać, jakich ja znam ludzi, którzy mają hajs, nie? Ale nie mówię taki hajs, kurwa, że mogą sobie mieszkanie kupić. Tylko taki hajs, kurwa, taki duży hajs, nie? No i kurwa, nie znam żadnej osoby, która by się uczciwie dorobiła. Każdy jakiś wał napierdalał, wyruchał kogoś, kurwa, jakiegoś wspólnika, kurwa, jest waciarzem, jest kurwa, no jest ogólnie na wałku się dorobił jakimś, nie? I tak kurwa do mnie doszło, że się kurwa nie da zarobić pieniędzy uczciwie. No mówię o takim kurwa już w kurwa dużym hajsie, no tak z dziesięć baniek euro, nie? Wiesz, ja nie mówię kurwa, że pięć to jest mało, nie? Ale chodzi mi już o taki kurwa, bo jak masz kurwa dziesięć baniek euro, to już za bardzo nie masz na co wydawać. Wiadomo, że możesz kurwa, wiesz, mieć abstrakcyjne żądze i chcieć mieć jacht kurwa za miliard, ale jakby kurwa skupmy się na dziesięciu milionach euro, nie? Miesięcznie rocznie czy jak? No dziesięć milionów euro po prostu w majątku. Ale ja nie znam Lewandowskiego, kurwa, mówię o ludziach, których ja znam. Budda myśli, że nie ma dziesięciu milionów euro. To jest kurwa czterdzieści pięć milionów złotych. Się za zadajesz z przestępcami, a z kim mam się kurwa zadawać? Jak każdy kur... Tak szczerze, jest w kurwa mało ludzi, którzy mają nawet taki hajs, że milion złotych rocznie i, i nie cisną na jakimś kurwa wałku, nie? Tam na koncie w chuj jakieś szesnaście tysięcy. Daj mi tysiąc, stary. Zdefiniuj wałek, tu jakiś kurwa przekręcik, tu jakaś kurwa luka w przepisie, tu jakiś kurwa dziadek starosta, kurwa wiesz, tu jakiś ziomek kurwa, tu jakiś, jakaś lichwa kurwa, nie? Jakieś takie wiesz, takie cicho ciemne kurwa tematy, nie? To jest w kurwa demotywujące, bo ja jakby, ja bym chciał mieć w chuj dużo pieniędzy, a nie tak w chuj dużo, że wiesz, że, że milion złotych, tak w kurwę dużo bym chciał mieć. Jestem w kurwę zachłanną osobą, pod tym względem, że chciałbym tyle mieć, nie? Jakby nie wyjechałbym się na kolegę za, za hajs, ale no zależy też za jaki, nie? Myślę, że kurwa każdego da się złamać pieniędzmi. Jestem ciekawy, na czym dorobił się ten M G P, bo Budda udaje, że go nie zna. <laughs> Ten kurwa tysiąc samochodów ma. A i w internecie też musisz trochę się zastanowić, jak coś widzisz. Ja ci powiem tylko tyle i to się nie tyczy nikogo akurat, ale tak na przyszłość, a może się tyczy, kurwa. Jak widzisz, że ktoś ma dziesięć samochodów na podjeździe, to niekoniecznie ma dziesięć samochodów. Przychodzi do ciebie Tim Cook i daje ci miliard dolarów w akcjach Apple'a za to, że podpierdolisz Rafcia. Zrobisz to? Kurwa, wydaje mi się, że Tim Cook nie ma kurwa miliarda dolarów w akcjach. Dobra, ma. To dałby mi kurwa połowę swojego majątku. Znaczy tak, no oczywiście, że tak. Nie no, syna bym nie zabił za żadną kasę, ale poza tym ja bym nikogo nie zabił za pieniądze. A jakbym na przykład wiedział, że nie wiem, kurwa, że ty, nie wiem, popełniłeś jakieś przestępstwo i by mi zapłacili dobre pieniądze, to bym się na ciebie rozjebał. <laughs> Ale dobre pieniądze, nie jakieś tam, kurwa, wiesz, śrubki. To takie, kurwa, wiesz, że trochę bym żałował, ale potem bym, kurwa, S F dziewięćdziesiąt Stradales odpalił, nie? Serio, wjechałbym Rafcia po dożywocie? Kurwa, za piętnaście minut, jeśli trzeba by było. Nie, bo ostatnio się tak zacząłem zastanawiać, kurwa, jaki wałek odpierdolić, tylko musiałbym odpierdolić naprawdę gruby wałek i dziesięć lat mogę siedzieć, nie? Ale musiałbym, kurwa, ze sto baniek mieć. Podpierdoliłbyś Nikosia, jakby zrobić coś nielegalnego pokroju zabójstwa, gwałtu i tak dalej Za pięćset milionów dolarów? Za darmo bym go wtedy podpierdolił. Jakby kogoś zgwałcił, chłopie. Najpierw miał problem ze mną i dopiero potem pro problem karny. Ile razy bym musiał wyjść do oktagonu, żeby te czterdzieści pięć milionów zdobyć? Kurwa. To by już mi kurwa w jednej czwartej drogi by mi kurwa z mózgu galaretkę kurwa zrobili. Czy to, że moi widzowie są zjebani, to wiem, no ale kurwa i co? Ja też jestem. Nie wiem, kurwa, znowu przytyłem. Już jak jem tą czekoladę codziennie, to już z takim obrzydzeniem kurwa do siebie samego. Patrzę w to lustro, kurwa, tak można wyglądać. No to nie smakuje mi to, ale no zjem już, nie?
To odpali, jak on podejdzie, to go dajwujesz i wyjebane masz jaja, to okej? R K? No podejdź, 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 niech on zerkuje pierwszy. Czemu on nie erkuje?
Jeszcze raz mi powiedz, żebym na topa poszedł, to normalnie jadę do ciebie. Kurwa, mam dosyć.
<laughs> Ale, ale musiałeś tu podejść.
Mam dosyć.
Wyzywajcie się dalej, nie przeszkadza mi to. Tylko w donatach oczywiście.
No bo że kurwa w krzakach się chowa przed klipami. Tak się gra jeden na jeden, to kurwa pierwszy raz takie jeden na jeden widzę.
No.
Co chłop w ogóle zrobił?
Nobem jesteś.
Weź spierdalaj, bo to było chamstwo jak chuj, no nie?
Chcesz wyjść z gierki? Na polu bitwy jak przyjdzie krzyżak, to będziesz kurwa się bał go? Jak wejdzie do krzaka?
Mm, nie no, tak się nie robi, kurwa, że się w krzaki chowasz na jeden na jeden. Co gość w ogóle zrobił, rozumiecie to?
Ale wiesz, że tak działa to jeden na jeden.
Ta, ta, tak działa.
Chcesz jeszcze raz? Bez wchodzenia w krzaki? To no chodź, ale tak się, ale tak się gra!
Dalej, jak masz tak grać? Bez kitu. Stary, co ty mi pierdolisz?
Ale tak się gra! Zapytaj moich ziomków!
Widziałem, kurwa, widziałem jak grali, kurwa, ludzie jeden na jeden, nikt się po krzakach, kurwa, nie chowa jak pizda.
<laughs> Zapytaj moich ziom.
Dobra, okej, to chodź.
<laughs>
To niezła kurwa kategoria.
Wypierdalaj, kurwa, szmato, za to, co powiedziałeś teraz.
No przecież żartuję, Jezu, się...
Wypierdalaj, kurwa.
Czemu się tak zdenerwowałeś losowo?
Bo nie lubię debili po prostu.
No ale Jezu, ty naprawdę się tak wkurwałeś?
Chuj ci w mordę za to, co powiedziałeś.
No kurwa, ale dlaczego tak się zdenerwowałeś?
Ostatnio krzyczeliście, że zły kupon postawiłem, zro- zróbmy sobie stary. Zrobię jeden kupon z wami. Jak wy też chcecie sobie zrobić kupon, to oczywiście możecie się zarejestrować z kodem NITRO, macie w opisie i dostaniecie w przypadku nietrafienia swojego pierwszego kuponu do dwustu złotych cashback w postaci freebetu. Możecie sobie drugi raz zagrać. To jeszcze Adam Security wleciał. Ja myślę, że Guzik ogólnie wygra. Zgadzamy się czy nie? Koro free win bez beki? Na to więcej osób musi napisać. Zombie czy Tomasz Gromadzki? Pełen dystans tutaj. Kurwa, tylko to, to różnie się może, bo nic nie wiemy o tych dziewczynach. Chuj wie, czy jakaś kurwa tam nie odklepie. Kurwa, zazwyczaj dziewczyny nie mają siły. Kurwa, ja myślę, że będzie pełen dystans, no. Mi się wydaje, że żadna drugiej nie znokdownuje trzy razy w jednej rundzie. Maślanka czy Greg? To też kurwa nic o nich nie wiemy. Lepiej dać walka potrwa pełen dystans w walce zombie zadyma. No ale to jest jeden trzydzieści pięć. Greg? Widzieliśmy coś, kurwa, zawsze wolę takie rzeczy po media treningu zrobić, tak szczerze. Gdzieś jak się ten security bije, jest nagranie z treningu z Arturo bokserem, on machnie dwa razy ręką, będzie zdychał bez tlenu. A nie, to akurat to tamten. Pytanie jest, czy guzik, kurwa, się nie spompi. Bo ja ty na media treningu dobrze wyglądałeś, media trening bywa mylny. Kurwa, bo się zmęczyłem. Ja myślę, że ta walka też potrwa pełen dystans. Nie będzie tam, kurwa, jakiejś takiej ciężkiej dominacji. Dobra, dam Grega, jak mówicie. Zadora Wampir, też bym dał tu pełen dystans, stary. Lew, Norbert Disgierczak, pełen dystans nie. Chociaż kurwa. No nie wiem, bo jak Darek przetrwa pierwszą rundę, ten się spompuje, no to będzie kurwa powyżej jednej rundy. Kurwa, gramy Jolówę? Zostaw? No dobra. Ferrari Koro. Dobra, olinujemy w Koro, stary. Stormy, Sulęcki. Kurwa, myślę, że Sulęcki wygra. Jeszcze z pięć rund. Ludzie to punktują, że, że będzie pełen dystans. Marcoń Polak. Pełen dystans nie, jeden dwadzieścia. Myślę, że nie będzie. Do M M A potem przychodzą. Szeliga Bandura. Pełen dystans tak, nie. Ni chuja tu nie będzie pełnego dystansu. I myślę, że Bandura wygra, ale na to jest większy kurs. No i tutaj, kurwa, nie? Tu są niejasne zasady dla mnie, dlatego ja tego nie stawiam. Dobra, olinuję. czterdzieści koła jest do wyciągnięcia. O co chodzi z pełnym dystansem, w sensie jak to jest liczone? Że będzie decyzja po prostu. Że jak masz tam trzy, trzy, pięć rund, czy ile tam jest, w zależności od walki, to że po prostu przejdzie do decyzji, nie? Że będzie decyzja po prostu. Z jakim kodem trzeba grać na Betkliku? Z kodem Nitro, stary.
Ja chcę tylko głowę, ja nie chcę jej ręki. Neony w podłodze w moim aucie.
To Malik śpiewa? Klip ładny, ale poza tym to jakoś mi to nie siedzi. W ogóle Malik nie brzmi jak Malik. Trochę mnie to wkurwia.